Dzień dobry, firma ECO-PALNIK Włoszczowa, producent palników peletowych do kotłów centralnego ogrzewania dla producentów kotłów, jak też i do modernizacji e, tak zwanych starych kopciuchów do pełnych automatów na pelet. Chciałem w, w tym momencie zaprezentować naszą e, nowość tegoroczną, a więc e, wszystkie nasze e, trzy linie produktowe uzyskały funkcję e, dzielonego korpusu. Jest to taka e, nowość polegająca na tym, że e, mamy prosty serwis dostępny do zrobienia dla każdego bez wzywania fachowego serwisu. Na czym to polega? Proszę spojrzeć, wszystko robimy bez użycia narzędzi. Zdejmujemy osłonę. Po odpięciu dwóch klamerek wyjedzie nam zespół ruchomego rusztu. Po odpięciu dwóch kolejnych klamerek jeszcze mamy klapę P P O S, która puszcza pelet w dół, nie puszcza ognia do góry. Urządzenie zabezpieczające przed cofnięciem tak zwanego ognia. Bo, jak mówiłem, po odpięciu dwóch klamerek kolejnych wyjdzie nam zespół ruchomego rusztu. Mamy dostęp do fotokomórki, do zapalarki. Tu możemy sobie w łatwy sposób, bez użycia narzędzi, wymienić taką zapalarkę. Wypinamy, wpinamy kostkę. Każde, każde peryferia ma swoją, jest podpisane i taka, taki serwis zajmuje, jest dosłownie sekundowy, minutowy. Nie trzeba się na tym mocno znać. Każdy może zrobić to we własnym zakresie. Dlatego tak to urządzenie zostało pomyślane, żeby każdy mógł to zrobić bez wzywania fachowego serwisu, za który trzeba, wiadomo, zapłacić. I proszę, wpinamy gniazdo w ogniu, automatycznie wtyczkę i tyle z tego serwisu. Kolejny model urządzenia, palnik z segmentowym ruchomym rusztem, też w tym roku otrzymał ten sam sposób dzielenia korpusu, gdzie po wypięciu, po podpięciu sprzączek wyjeżdżamy z zespołem ruchomego rusztu. To jedyne palniki na rynku z segmentowym ruchomym rusztem, z tak wy, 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 zamiennymi klapkami ruchomego rusztu. Segmenty każdego, każdy segmencik można wymienić, zamienić, przeserwisować w prosty sposób. Proszę spojrzeć po odpięciu dwóch kolejnych sprzączek. To, co tam widzieliśmy, tak samo i tutaj będziemy mieć zespół ruchomego rusztu do wymienia, do wymiany zapalarki, do przeczyszczenia fotokomórki, do zrobienia serwisu. Wkładamy, zapinamy i po, i po zawodach.
Włożyć klapę, podłączyć. Wkładamy zespół ruchomego rusztu w postaci szuflady. To są rozwiązania chronione prawem patentowym w Urzędzie Patentowym. Jesteśmy właścicielem tego patentu i chcieliśmy pokazać, jak, na, na ile to jest proste, miłe i przyjemne użytkowanie takiego e, urządzenia. Później na koniec wystarczy taką złożyć osłonkę i jesteśmy, jesteśmy już po przeprowadzonym serwisie. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to urządzenie tu obok, który, który to mamy yy, wielkość yy, palnika przemysłową już trzysta kilowatów. Jak spojrzymy na te urządzenia, e, do, otrzymały tutaj e, nową funkcjonalność polegającą na tym, że zostały tam zastosowane ruszta staliwne. Znowu odpinamy dwie klamerki i wyjeżdżamy z zespołem ruchomego rusztu. Co jest tu nowością? Nowością są te sztabki rusztu, które tu są użyte. Są to sztabki ośmiomilimetrowe, wykonane ze staliwa żarowytrzymałego, więc te urządzenia są trwałe i niezawodne w działaniu. Jak widzimy, zespół ruchomego rusztu w postaci szuflady, tak jak i w tamtych urządzeniach, tak i w tych, jest to proste, żeby taki zespół zespołem odjechać, wjechać z powrotem po serwisie, po przeczyszczeniu, zapiąć, wpiąć wtyczkę i nacisnąć start. Także są to najprostsze urządzenia na rynku, ale my się specjalizujemy w prostocie, a prostotę charakteryzuje się tym, że jest najtrudniejsza do wymyślenia. To tyle z naszych nowości. Zapraszamy producentów kotłów, zapraszamy wszystkich chętnych do odwiedzenia naszej strony internetowej, zapraszamy do współpracy. Dziękuję.